Sam zajął Morię i ustanowił tam swoje rządy siłą. Orkowie z Gór Mglistych uznawali jego władzę, a nawet dekady po jego śmierci wciąż pałali żądzą zemsty za jego zabicie. Świadczy o tym lojalność orków wobec własnych lokalnych wodzów i o tym, że potrafili oni funkcjonować jako niezależna siła polityczna na mapie Śródziemia, przynajmniej przez pewien czas. Można więc rzec, że Azog stworzył coś w rodzaju małego orkowego królestwa w sercu Morii, niezależnie od woli Saurona. Przy okazji Azoga i orczych królów chciałbym wspomnieć jeszcze o jednej postaci, a mianowicie o orku Golfimburze. To on w roku dwa tysiące siedemset czterdziestym siódmym trzeciej ery poprowadził swoją bandę orków z góry Gram na południe, pustosząc przy tym tereny Eriadoru. W północnej ćwiartce Shire'u doszło do bitwy na Zielonych Polach, w której to napastników powstrzymały oddziały hobbitów dowodzonych przez Bandobrusa Tuka.